Co? Myślałem, że pan już nie żyje. Pan się w ogóle nie pojawiał nigdzie w mediach.
Jak pan mógł tak myśleć, to...
No bo nie widziałem pana nigdy.
Jak to, bo pan się nie rozglądał.
Czy pan się nie boi tutaj iść? Bo ja słyszałem, że ludziom z lewicy nie wolno ufać.
To jakiś głupi pogląd, bo...
Ktoś głupi tak powiedział? Cześć, słuchaj, chcesz być znany w internecie?
No, z jakiej okazji?
To powiedz coś brzydkiego.
Opardana muzyki pały.
Super, dzięki. Przepraszam bardzo, czy jest pan kimś znanym na lewicy?
Nie.
Tak myślałem. Dziękuję. A gdyby pan miał sprzedać Jozba, to za ile by pan go popuścił?
Ja bym w ogóle nie sprzedał.
Dlaczego?
Bo jestem przyzwyczajony.
Ale pieniążki są fajne. Mońce.
Nie tylko pieniądze się liczą.
A co jest ważne jeszcze w życiu?
Szczęście, zdrowie.
A zna pan jakieś przeboje Majki Jeżowskiej?
Dziękuję panu.
Czy czekasz z niecierpliwością na koncert, który się odbędzie dzisiaj?
No, ja tu jestem dość z daleka, ale wszystko, co mnie tutaj zastanie, to z wielką chęcią zobaczę.
A bardziej chętnie obejrzysz Majkę Jeżowską czy Gypsy Kings? Gypsy Kings to tacy sztuczni cyganie.
No, ja jestem raczej z takiego pokolenia, że w Gypsy Kings raczej. Chociaż wiadomo, o gustach się nie dyskutuje, prawda?
Jaki jest twój ulubiony numer Gypsy Kings? Taki o browarach jest. Browary, ło, twój stary, ło, nie?
Proszę, panie redaktorze, to jest pamiątka od lat, który zawsze żeśmy szli z piersiówką.
Zawsze pan pije podczas demonstracji.
Tak, zawsze rodziny, dzieci, były rozrywki, wszystko było.
Też piją.
Przedszkola, szkoły, nie było kłopotów.
I komu to przeszkadzało?
No przeszkadzało tym, którzy się bogacili, ci, co doszli do władzy, ci, co teraz rządzą nawet, bo w tej chwili nie ma ani przedszkoli, ani pracy nie ma, a my uczcimy to.
Umowy śmieciowe, to jest problem.
Jest takie powiedzenie, dupy mamy jak z Mosiądza, bo my chłopcy spod Grudziądza, prawda?
Tak, tak jest, ale nieraz trzeba mieć tą dupę twardą, ale raczej miękkie serca, dupę twardą
Ale Grudziądz ma swój charakter.
Grudziądzu tylko kradną!
trzeba mieć.
W Grudziądzu kradną, Malinowski kradnie!
Nie wolno tak mówić, nie obrażać, ale w każdym razie podoba mi się to, co dzisiaj zostało uroczyście.
Młodzi pouciekali za granicę.
Tyle ludzi.
Słusznie.
Dlaczego młodzież
Dlaczego tak się stało?
Dlaczego? Bo inni kradną, biorą premię po pół miliona, a my...
I uciekają z nią.
Jak gdzie? Na chachu.
uciekają? Także nie musimy się dać, musimy, co roku ma być lepiej i chcemy, żeby się jednoczyli, a nie kłócili jak w tym Sejmie.
Premier robi guzik dla nas, guzik.
To jest cyrk w Sejmie, to jest przedszkole. Tu powinno być zjednoczenie myśli, że ludzie głodno, chłodno idą spać, a nie tam się kłócić o samoloty, o różne sprawy. To nie, tu jest głód i bezrobocie.
Dziękuję. Oby tak dalej. Dziękuję bardzo.
Chciałem powiedzieć jeszcze jedno, że posłowie i premier zachowują się gorzej jak dzieci w piaskownicy.
I słuchają Majki Jeżowskiej.
No, tego nie mogę powiedzieć.
Dziękuję bardzo.
Inne, ale tutaj przyszedłem po prostu się rozerwać, a nie robić wykład jakiś z muzyki.
I czujesz się rozerwany już?
No, dopiero zaczyna się.
Są dziewczyny, będzie browar.
Prawda, a państwo z jakiej stacji są?
Pyta.pl.
O, często oglądam państwa.
Często oglądasz Pytę.
Pozdrawiam wszystkich.
Dziękuję bardzo.
Cześć, czy ty zostałeś zatrudniony na umowę śmieciową?
Nie.
Wiesz, co to jest umowa śmieciowa?
Bardziej nie.
Ale protestujesz przeciwko umowom śmieciowym, tak?
Tak.
Czy lubi pan Gypsy Kings?
Lubię, ale nie rozumiem pytania.
Czy wszyscy hipsterzy lubią Gypsy Kings?
Nie wiem.
A jest pan hipsterem?
Nie jestem.
Dlaczego wygląda pan jak idiota w takim razie?
Dlaczego na idiotę?
No.
Dobra, buju.
Czy w powiecie sulęcińskim kradną?
Co robią?
Czy kradną tam?
Tak, kradną.
W całej Polsce chyba kradną.
Tak, w całej Polsce kradną.
A u was szczególnie?
Nie! Szczególnie kradną w Warszawie, u was.
Nie, niemożliwe. O, co pan tam ma?
A ładnie tak zaglądać?
No bo chciałem ukraść.
Papież krzyczał na placu bankowym, pamiętacie? Żeby się odmieniło oblicze tej ziemi. I odmieniło się na zbrodnicze. I właśnie to jest tu wyrażone.
I pani wini papieża za to, co się...
Winię absolutnie, tylko i wyłącznie, nikogo więcej.
Ale papieża Polaka czy papieża Niemca?
Papieża Polaka, tylko. Tamtego nie. Tamten tylko z pianinem flirtuje.
Dziękuję.
Na czyj koncert bardziej pan czeka? Na Majki Jeżowskiej czy Gypsy Kings?
Ja czekam na koncert, jaki moja żona zaraz mi zrobi w domu, jak wrócę.
A teraz, choć tutaj na tym festynie, tak?
Proszę pana, na Gypsy King, bo ja po prostu całe życie śpiewałem ich piosenki.
Aha, jakiś konkretny przebój, który jest ulubiony?
Proszę pana, nie pamiętam tytułów. Nie pamiętam tytułów, ale jakbym się skupił, to bym zaśpiewał.
Dobrze, dziękuję.
Nie, widzieliście Gypsy Kings gdzieś?
Nie.
Jeszcze nie przyjechali tutaj.
Nie.
Ale będą grali.
Raczej tak. Raczej tak.
Chcemy robić rewitalizację taboru, czy się przyłączycie do nas? Mamy witaminy dla nich. Czy uważacie, że powinni zażywać więcej witamin?
Tak.
Zdecydowanie.
Niestety nie zostaliśmy na dalszej części, żeby wysłuchać Gypsy Kings, bo w Warszawie kradną. No i właśnie ukradli nam kamerę. Więcej materiału na Facebooku!